Cześć moi drodzy, z tej strony Old Graymer. Kolejny odcinek serii Emulator FinalBurn i oczywiście romy ze starych arcade'owych automatów. Ostatnio na ruszcie był Aliens versus Predator. Dzisiaj, jak sami dobrze widzicie, Punisher. Jedna z najlepszych odsłon, znaczy tak naprawdę jedna z niewielu odsłon, bo gier z Punisherem można zliczyć tak naprawdę na palcach jednej ręki. A ta jest naprawdę świetna. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, jest prowadzona podobnie jak oglądany na moim kanale Aliens versus Predator. Aczkolwiek jest to starszy ROM i aż dziw bierze, że naprawdę jest taka jakość rozrysowanej grafiki. Dobra, moi drodzy, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Rok wcześniej niż Aliens versus Predator. Krótkie demko. Ale cóż, wyjmuję mm, walutę z mojej kieszeni, czyli moje moneciaki i nabijam. Yeah. Dobra, dopełniłem. Walnę sobie herbatkę. No i dawaj, Frank. Yo, fighter. Trochę kasy. Bomba. Gościu. Do kogo startujesz? <laughs> Haha, krzesła rozwalamy przy barze. Nie dostałem drina, ale walnę sobie pizzę. Za dziesięć tysięcy. Czy wstajesz? No już na szczęście nie. Sama historia dość prosta. Oczywiście Punisher musi wykończyć nikogo innego jak Kingpina. I tyle. I przemy do przodu. Zbierzmy sobie giwerki. Grafika jest naprawdę zacna, a rozgrywka jest jeszcze lepsza. To naprawdę trzeba zagrać. Jeśli uwielbiałeś grać na starych, dobrych automatach, uwielbiasz komiksy i uwielbiasz Punishera, to pierdykniesz sobie w niego partyjkę, rzucisz granatem, <laughs> złapiesz baseballa. A, ja chciałem tego kurczaka zjeść. <laughs> Co, chamy. O, uciekajmy! To Punisher! I bum, z buta wpadam do autobusu szkolnego. Niejaki Bruno.
Twardyś, Bruno. Uuu, z barana umiesz walnąć. Ja też umiem z byka walnąć. W końcu my name is Frank Castle. Dobra. Sama postać Punishera jest świetnie zrobiona, zrealizowana. Dodatkowo pełno klatek animacji poświęcono na tą główną postać. Naprawdę świetnie. Ty, z tym toporkiem. Nie fikaj mnie, bo cię z baseballa potraktuję. <laughs> Tak kończę rozgrywkę. Moi drodzy, tak kończę. sto osiemnaście, okej. Odcinki będą takie z piętnaście minut, <laughs> że znowu w dwóch odcinkach nie skończył całej fabuły. Oczywiście nie są to bardzo długie gry. Aczkolwiek w dzisiejszych czasach możemy znaleźć mm, krótsze. Takie pięciominutówki. Metal Gear Solid pięć, Ground Zero. Polecam. W pięć minut też można ukończyć Far Cry'a, Far Cry'a czwórkę. Ze względu na buga, którego zastosowali nam producenci. No ale cóż. <laughs> Zdarza się. Szczególnie w Ubisoftie. Dawaj. A teraz wezmę ten tasak i was posiekam. O, jakieś bladzie się pojawiły. Ja, czy to kobieta, czy to facet, to jest Punisher, moi drodzy. Granatem potraktuje jednego i drugiego. Z topora tym bardziej. O, z nożem pójdę. I przez okno. Widzieliście ten skok? Dawaj, Frank! Skatujemy wszystkich tutaj. Normalnie nie ma na mnie mocnych. Ja wiem, że mam iść. Czekajcie, to jest kasa. Kasa się Frankowi przyda. Czekajcie. Laseczka uratowana. O, je, Frank! Ale to jest Frank Castle. Nawet mu nie drygnął. Chcesz się podpalić, kolego? O! Palisz się do tej roboty. O, jaki fajny młoteczek. Wbijemy gwoździa. O tak. Dawaj.
No Frank nie umiera łatwo. U, tam, tam są połówki rekinów. <laughs> Haha, zacnie to wygląda. O, jest ten śmieszny robocik. Tu. Fuck! Z lasera Cwel potraktował. A! Nie udało mi się podskoczyć. Mocny jest. Dobra, trochę dostaję. No fuck, no ty! Co to kurwa ma być? No tylko skaczę. Rzucę w niego kamieniem. <laughs> Gwiazdką ninja? Fuck! Wow! Mnie pociągnął. Na Franka nie ma mocnych. A, znowu. No. Rozwalony. Pięknie. Stage clear. No, troszkę tych bonusów znalazłem. Wiem, że Kingpin za tym stał. Oczywiście. Podobnie jak w Alien versus Predator, bardzo fajnie zrealizowane przerywniki. Oczywiście no nie ma tu jakichś dynamicznych akcji, animacji. Jest po prostu statyczny obraz, wielopoziomowy. Zrealizowany świetnie. Tak samo jak plansze i wszystkiego tego e, typu efekty, które tutaj mamy. Gościu, nie podoba mi się twój Royce. Trochę go zdewastuję. <laughs> Kurwa, co kierowca. O ja pierdolę, wyjebał mi samochód. Miecz samurajski. Ciach. Ło, z noża dostałem. <laughs> Ninja versus granat. Leżeć. Dobra, jeszcze jeden. Miecz samurajski. Będziemy ciąć. <laughs> Następny rodzic zajechał. Haha, znowu aż mu szczena opadła. Z wrażenia, kurwa. Ktoś jeszcze? Chce podskoczyć do Franka? Frank nie daje se w kaszę dmuchać. Zbierajmy wszystko, co się dało. O, jakaś dobra kasa będzie. Brz. Samurajski miecz! Chlaszczemy ich. Ty no... Frank! No jasne, ty. Frank to się tak łatwo nie podda. Z buta. Haha. Znowu te bitches. O, teraz te roboty. One są trochę wkur... Wiecie, o co chodzi. A, widziałeś to? Fuck, zajarał się jeszcze. No Frank, jedzenie chciałem. O ścianę. Gleba. Topór. Ciach, ciach. Kościół. Haha. Dobra, idziemy. O, reflektory się palą. Co to było? Niejaki Saxon mnie podciągnął z ciosu karate. To chyba był młody Chuck Norris. Tak mi się wydaje. Dawaj, kurwa, z noża. Au! Frank, nie tak mocno. Bijesz moją buźkę. I tak jest brzydka. Kółko mogę podnieść? Dobra, następny boss. <laughs> Skurwisyn. Te terminatory najpierw. A, ten to mnie podjaruje. Idę po ser. Wow!
Jak robię wkręty, to mnie... Aj, ruszył mnie. Frank, żyjesz? Żyjesz, Frank. Dobijam żetony. Tak łatwo ci nie pójdzie, ziom. Wskrzesili mnie już dwa razy. <laughs> Tak się gnój rozpadł. Drugi bosik padł. Yeah. Kozacko. Zacnie nam się udało, moi drodzy. Dwóch bossów. Ready. Dobra. Dawaj, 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 Frank. Spierdalaj to wszystko. Aaaa, aaaa, kurwa, ile tego jest. osiemnaście rozjebałem. Jaki bonus za to? trzy tysiące sześćset. Pewnie to dużo. No i moi drodzy, kolejna misja. Kolejna misja, pewnie będzie kolejny super bosiak. Ale o tym przekonamy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, komentujcie, łapkujcie. Czekam na wasze opinie. Trzymajcie się, na razie. Pozdrawiam.